W wieku 64 lat George Clooney ma uśmiech mężczyzny, który widział wszystko i nie wybacza prawie niczego. Jest ostatnim dżentelmenem Hollywood, gwiazdą filmową, która nigdy nie udawała świętego. Ale za tym urokiem kryje się lista 5 nazwisk, których nigdy nie wypowie głośno przy stole, ale które nosi w sobie od lat. 5 osób, które nauczyły go, że w Hollywood zdrada nie pochodzi od wrogów, lecz od przyjaciół z idealnymi zębami. W rzadkim późnym wywiadzie Clooney'a zapytano, czy kiedykolwiek żywił urazę. Uśmiechnął się, popijając bourbona, i powiedział: nie żywię uraz, po prostu pamiętam, kim oni naprawdę są. W pokoju zapanowała cisza. Pochylił się do przodu, oczy miał bystre, głos cichy. 5 osób, 5 lekcji. Zacznijmy od numeru 5. Numer 5. Bradley Cooper. Był czas, kiedy George Clooney nazywał Bradley'a Coopera swoim młodszym bratem. Wspierał go, był jego mentorem, a nawet pomagał otwierać drzwi, które inni zamknęli. Ale kiedy narodziny gwiazdy podbiły sezon nagród, Cooper przestał dzwonić. Nie zaprosił George'a na premierę, nawet nie odpisywał na jego wiadomości. Hollywoodzka lojalność trwa do pierwszej owacji na stojąco, powiedział Clooney przyjacielowi. Ukłucie wzmocniło się, gdy Cooper zaczął mówić w wywiadach, że odnalazł swój głos bez niczyjej pomocy. Ta linia dotarła do George'a jak ostrze owinięte w jedwab. Nie chciałem uznania, powiedział, tylko szacunku. Kiedy Variety zapytało go o ich przyjaźń, Clooney uśmiechnął się cienko. Bradley jest utalentowany, ale talent to tylko lustro, odbija tylko to, kim myślisz, że jesteś. Znawcy twierdzą, że Clooney nigdy nie podniósł głosu, ale tego wieczoru usunął numer Coopera ze swojego telefonu. Bez gniewu, bez słów, po prostu czysta, chirurgiczna cisza mężczyzny usuwającego rozczarowanie. Dla George'a Bradley nie był wrogiem, był przypomnieniem, że w tym mieście wdzięczność starzeje się szybciej niż sława. Numer 4. Ben Affleck. Ben Affleck fascynował Clooney'a. Przystojny, elokwentny, ambitny. Ale dla niego Affleck był ulubioną iluzją Hollywood. Człowiekiem, który sprzedawał chaos jako urok. Pracowali razem nad Argo. Miała to być współpraca, a zamiast tego stała się rywalizacją. Clooney wyprodukował, Affleck wyreżyserował. Film zdobył Oscara, a Affleck wyszedł na scenę sam. Zapomniał o ludziach, którzy nieśli ciężar, by on mógł podnieść trofeum, powiedział Clooney później. Następnego ranka Affleck wysłał mu SMS-a. Udało nam się. George nigdy nie odpowiedział. Lata później, kiedy Affleck zażartował, że Clooney to typ faceta, który sprawia, że czujesz się spłukany i nudny, George publicznie się zaśmiał. Prywatnie powiedział: niektórzy zdobywają Oscary, inni zdobywają szacunek. Wiem, które z nich trwa.
Dla Clooney'a Affleck symbolizował wszystko, co niebezpieczne w nowoczesnej sławie. Sprytnych mężczyzn, którzy udają głupich, by wydawać się przystępnymi, aktorów, którzy mylą popularność z celem. Hollywood kocha historię odkupienia, powiedział, ale niektórzy po prostu wciąż zakochują się we własnym powrocie na szczyt. Numer 3. Julia Roberts. Dla świata George Clooney i Julia Roberts tworzyli idealną hollywoodzką przyjaźń. Czerwone dywany, śmiech, wewnętrzne żarty, ale za uśmiechami kryło się wyczerpanie. Po raz pierwszy starli się na planie Ocean's 12. Julia chciała poprawek, George chciał rytmu. Ona wygrała, a plan filmowy zmienił się na zawsze. Praca z przyjaciółmi, powiedział Clooney później, jest jak mieszanie szampana z benzyną. Ich przyjaźń ochłodziła się po tym, jak żartobliwie oskarżyła go o używanie uroku jako broni. Odpowiedział, to nie jest broń, jeśli to jedyna rzecz, która utrzymuje pokój. Lata później, gdy Roberts publicznie drażniła go z powodu jego wieku i spowalniającej kariery, George po prostu uśmiechnął się do kamer, ale później tego wieczoru powiedział swojej asystentce: nigdy nie myl śmiechu z przebaczeniem. Nie nienawidzi Julii, współczuje jej, że myli szczerość z okrucieństwem. Niektórzy ludzie nie znoszą szczerości, powiedział kiedyś, przypomina im to, że udawali zbyt długo. I tak najjaśniejsze partnerstwo tej dwójki zakończyło się w ciszy, bez dramatu, bez zamknięcia, po prostu dwie gwiazdy krążące po tym samym niebie, udając, że nie widzą wzajemnego światła. 2. Matt Damon. Matt Damon był kimś więcej niż przyjacielem. Był bratem. Dzielili scenariusze, cygara i wiarę, że lojalność nadal ma znaczenie. Ale sława nie oszczędza braci. Pęknięcie pojawiło się, gdy Damon przejął projekt, który Clooney rozwijał przez lata i nigdy mu o tym nie powiedział. George dowiedział się o tym z e-maila ze studia. Nie potrzebujesz wrogów, powiedział producentowi, wystarczy przyjaciel z dobrym wyczuciem czasu. Damon później powiedział, że to tylko biznes. Dla Clooney'a to były najbrzydsze słowa w Hollywood. Biznes nie krwawi, odpowiedział, sztuka krwawi. Kiedy spotkali się ponownie lata później na gali charytatywnej, atmosfera była uprzejma, ale zamrożona. George uniósł kieliszek i powiedział: za biznes. Matt się nie uśmiechnął. Dla Clooney'a to był moment, w którym zdał sobie sprawę, że sukces nie dzieli przyjaciół, dzieli ego. On nie ukradł mojego projektu, powiedział George. On ukradł moje zaufanie, a to jest rodzaj kradzieży, która nigdy nie przestaje cię kosztować. Numer 1. Russell Crowe. Jeśli jest jeden człowiek, któremu George Clooney nigdy nie wybaczy, to jest nim Russell Crowe. Nie za to, co zrobił, ale za to, co powiedział lata temu w wywiadzie. Crowe wyśmiewał go za udział w reklamach kawy i nazwał go sprzedawczykiem w dobrych garniturach. Clooney nie odpowiedział, przynajmniej nie od razu. Zapytany o Crowe'a miesiące później, uśmiechnął się tym swoim firmowym uśmiechem i powiedział: Wolę sprzedawać kawę niż gniew. Ale słowa utkwiły w nim, ponieważ George zobaczył w krowie to, czego najbardziej się obawiał. Wersję siebie, którą sława prawie uczyniła go dumnym, zgorzkniałym, przekonanym, że świat coś mu zawdzięcza. On jest mną, przyznał kiedyś Clooney, gdybym przestał słuchać ludzi, których szanuję. Od tamtej pory ich drogi się krzyżowały. Żadnych kłótni, żadnych przeprosin, tylko wzajemna cisza. I ta cisza, jak mówi Clooney, jest najgłośniejszą prawdą, jaką zna. Niektórzy mężczyźni wyrastają ze swoich demonów, powiedział. Niektórzy się z nimi żenią. Russell był dla niego ostrzeżeniem, że wielkość bez łaski to tylko kolejny rodzaj upadku. Zapytany, czy gardzi tymi ludźmi, Clooney zaśmiał się, nalał sobie kolejny drink i powiedział: Gardzę? Nie. Dziękuję im. Każde nazwisko na jego liście, wyjaśnił, nie było blizną, ale przypomnieniem, pokazało mu, kim nie chciał się stać. W wieku 64 lat nie goni już za aprobatą ani litością. Każda zdrada, każda cisza zbudowała człowieka, który w końcu może się uśmiechnąć i naprawdę to czuć. Nie możesz żyć w Hollywood zbyt długo, nie tracąc czegoś, powiedział. Sztuką jest upewnić się, że to nie jesteś ty sam. Potem wstał, odszedł, niezgorzkniały, niezłamany, po prostu wolny.